Aniu, dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Fina, finał Top Model i naprawdę wielkie emocje. Na jakim poziomie była ta edycja? Jak ją oceniasz?
W sumie moim zdaniem na, na bardzo wysokim, nawet jak dzisiaj oglądałam pokazy, mm, no to mam wrażenie, że wszyscy bardzo dobrze wyglądali, bardzo dobrze szli. E, Było to takie bardzo profesjonalne.
Mhm. A jeżeli chodzi o produkcję telewizyjną, bo tutaj naprawdę dużo się działo, szczególnie zakulisowo, e, masa osób pracuje, żeby to wyglądało tak spektakularnie.
Tak.
Jak oceniasz e, tę realizację? Bo wiem, że widziałaś niejedno show e, telewizyjne e, w różnych krajach świata.
Tak. Nie wiem, muszę przyznać, że to jest bardzo, bardzo profesjonalne, bardzo imponujące. Ta scenografia jest przepiękna, mi się wydaje, że dużo piękniejsza niż którą widziałam ostatni raz, czyli parę, parę, parę lat temu. I no jest to naprawdę profeska. Oni to robią bardzo dobrze, to już jest chyba jedenasty sezon, mają w tym wprawę, każdy jest profesjonalny, każdy jest miły na, na planie, każdy wie, co ma zrobić, więc y, muszę przyznać chapeau bas, jeżeli chodzi o produkcję i organizację tego całego eventu.
Aniu, czy po tym programie będą modelki i modele, czy raczej influencerki i influencerzy? Szczerze.
Słuchaj, słuchaj, to jest sprawa indywidualna. Nigdy, nigdy nie wiemy, co, co się wydarzy. Wiadomo, że no, żeby osiągnąć sukces w modzie, trzeba no, pracować bardzo, bardzo dużo. Często to się nie wydarza tak po prostu hop siup z jednego dnia na drugi. Trzeba w siebie wierzyć, trzeba e, cały czas, wiesz, pukać w kolejne drzwi. Ja sądzę, że dziewczyny tutaj niektóre miały potencjał. Sądzę, że, że Natalia naprawdę może pracować w świecie mody, tak samo Michalina i, i że one dużo osiągną.